Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj akurat z kurnika będzie chwilka tylko, ale wczoraj tutaj już Wam pokazywałem co i jak. Przyniosłem sobie tutaj, będzie takie zamykanie na jedno i na drugie. Dzisiaj kochinki mi spały w klatce. O tu. <laughs> Dały sobie bez problemu radę, ale no słabo tak, że w klatce spały, a teraz mają już swoją buckę. Bo spały w klatce dlatego, że <laughs> źle wyliczyłem, zostawiłem tylko jedną tą OSB zniszczoną. I myślałem, że będzie dobrze, a jednak była za mała, także będzie tak i druga tak samo pionowo. No i będą wtedy zamykane. No i aktualnie zostawiłem tak, stwierdziłem, że dobra, nie będą miały całego otwartego, tylko taki kawałek, żeby tam było trochę przestrzeni, to znaczy takiego, wiecie, cienia takiej prywatności bardziej, bo to właśnie o to chodzi, żeby była tam jak największa prywatność i no dlatego wyrzuciłem je stąd. Tutaj miejmy nadzieję, że będzie dla Silki wystarczająca prywatność. Tych jajek tu jest dużo i nie wiem nigdy, czy jest coś zniesione, czy nie jest. Aktualnie nic nie jest zniesione. Nie jest. Także <laughs> dzisiaj bez jajeczka w dobrym miejscu. No i rozwalone poidło, tu znaczy karmidło, wszystko rozsypane. No i mam plan dzisiaj, no myślę, że dzisiaj kury, takie 100% kury, no i no tak, 100% kury. Te, które będą budowały moje stado niosek, dam do tych sileczek, które tutaj widzicie, ładnie siedzą na wybiegu. Średnio widzicie przez siateczkę, ale <laughs> no przepraszam, nie chce mi się otwierać teraz, bo to jest trochę zamęt. A głównie dzisiaj też chciałbym, żebyśmy się skupili na cebuli. Tutaj wybrałem te, które mi zaczęły kiełkować i umieściłem ją w szklarni. Tu mam jakieś giga marchewy dla królika. Także to też dostanie. Oczywiście tutaj Silka na izolatce. Wczoraj wieczorem dostała posmarowanie łapek. Dzisiaj jeszcze będzie raz. I zobaczymy, bo jej się bąbelek zrobił. Wiecie, tak wczoraj właśnie tak przemyślałem, no i nie wiem, czy ona nie ma jakiegoś nowotworu, który no się rozwija porządnie. No jest słabo z nią. Piesek tam szczeka, a tutaj patrzcie, cukinka, rzepa, te, które ja uprawiałem w tamtym roku, takie sopel lodu, jakoś tak. <laughs> To uprawiałem, ale tylko w sklepie są takie wielkie. No właściwie małych nie miałem, ale na pewno nie takie wielkie, że to <laughs> 20 cm mają i grube. Ale dostaję takie odpadowe, co dziwne, dostaję, a jak one nawet nie są zepsute.
No ale ja tam się cieszę. <laughs> Mają kurki co jeść. Damy każdym. Wszystkim po trochę. O, właściwie to skrupka, ale kochince to nie trzeba skrupek, bo ona to ma zawsze nadwyżkę białka. Białka, wapna. Dlatego, że są, wiecie, jak to? No, zbierałem jajka i są takie, wiecie, takie kuleczki tego wapna. <laughs> Ciągle mi się myli. No tak jest narośnięte na jajeczkiem leciutko. Dobra, tym zaraz właściwie zasypię im jedzonkiem, bo tam powinno być, czy nie? Nie ma, nie ma. No ale, o, właściwie chociaż nie, no, na wybiegu im dam. Ale pisklakom. To zaraz wam otworzę pisklaki. Nakarmimy. Szybciutko, pyk. Oj. No i radzą sobie ślicznie. Tylko mało ich, szkoda, na taki dużą przestrzeń. To wiecie, już lepiej było, żeby tu były silki, a tam pisklaki, tylko że tu jest taka różnica. Tu jest mały wybieg, duży kurnik, a tam jest duży wybieg, mały kurnik. No ale muszą być tu pisklaki, ogólnie bym dał odwrotnie. Ale muszą być tutaj ze względu na to, iż tam mogą, zobaczcie, tu są jakieś szpary, tam gdzieś pod klatką, przez płotek i łatwo by uciekły. A tu jest siatko zabezpieczone, tam jest tym metalowym i deską. No i tu jest też taką siatką metalową. O, piesek sobie ładnie siedzi, obserwuje. I co? Ciekawe, czy samiczka zjesz cukinię? Nie wiem, czy można, także ci nie dam. Marchewkę ci dam. O. I im tak dajemy. To, co takie lżejsze, to dla silek będzie. Czyli cukinka. Myślę, że wydaje mi się, że jest lżejsza taka. <laughs> Jakby to nazwać? Fluffy taka lekko jest. <laughs> Dobra, macie dużo dla was, bo tu zaraz przyjdą te nioski, mam nadzieję. Właściwie mogę wam wyrzucić dużo, a już tam nie będę tego nosił. O, no. Dobrze myślę. <laughs> Dobra, o. Trochę mają, widzicie? No niech kosztują. O, będzie miniaturka, to znaczy do miniaturki. Zdjątko. <laughs> No muszę tak robić podczas, bo czasami mam tak, że mi brakuje zdjęć do miniaturki. Ale zawsze coś się tam znajdzie. O Jezu. Się zabije. Dobra. O, raz. Tutaj na drugiego zahaczam i mam zamknięte profesjonalnie. Tylko że tu jest nieprofesjonalnie. Prawidłowo mógłbym jeszcze o tak naciągać, ale to się, no nie wiem, troszeczkę by musiało to być wyżej. A nie podwyższę tego, bo nie ma jak. Ale coś będziemy kombinować, chociaż na razie nie trzeba. Wczoraj tylko mi ta kurka, o ta, widzicie, ta młoda, wylatywała, ale nie problem. Dobra. Tym, które są na sprzedaż, to się dzisiaj tutaj dam, żeby już zwolnić. Jeju. Klatkę. No właściwie nie wiem, po co ja oddzieliłem. Oznaczę je sobie trytytkami. Będę wiedział, że te wybrałem na sprzedaż, chociaż właściwie to mogę wam pokazać, bo możecie sobie wybierać. <laughs> Nie wiem, jak z płcią możecie powiedzieć. Patrzcie. No, znaczy trochę... Kurde. Kurde, blade. <laughs> Aha, wiem, bo tam jest jedzenie. No i mi wszystkie uciekają do jedzenia. Tak. Patrzcie, jak sobie radzą. O, te czarne myślę, że mogą być kurkami, bo są mniejsze. O, to może być kurka. Ten może być kurką i ta biała, nie wiem, czy nie jest kurką. A te mogą być kogutkami. Tak by mi wyszło. No to wtedy było 3 parki. No ale wiecie, ja nie sprzedaję w parkach, bo nie wiem, totalnie. To znaczy nie wiem. Nie mam pewności, ja nie chcę, żeby potem było, że o, kupiłem parka, a to są dwa koguty i co teraz? No bo naprawdę nie chciałbym takiej sytuacji, także no, dużo kogutom nie zostało. Kurczę. <laughs> Kurczę, kurczę. Dobrze. Tak zaraz was zabiorę stąd. Dobra. Damy tyle kogutom. No i marchewkę dorzucę kogutom. A, jeszcze tamtym, kurczę. To zapominałem. To stamtąd muszą, chociaż nie wiem. <laughs> Nie wiem, kurczę. Koguty. Kurde. A to idę narwę trawy, wam powiem tak. O, tu już mi przewróciły. A i dla ciebie. No to dla ciebie dam. Nie martw się, że nie dostaniesz, bo ty zawsze tak dużo, dużo je ta kurka zawsze. Takie ma zawsze wole całe. Pełne. <laughs> No i tu przyniosłem właśnie jajeczko. Chyba mówiłem. Muszę powypełniać gniazda. Chociaż tam to już nie ma co wypełniać, ale tutaj wsadzę, bo tutaj są tylko 3 i plastikowa ta kuleczka, piłeczka. Dobra, to wrzucę dla tych silek. Czy dla kogutów? Dla kogutów. To już poza nagraniem. No i myślę, teraz robimy pauzę, nie? Bella, robimy pauzę. I idę obcinać lotki i pooznaczam te sileczki trytytkami. Chociaż, no nie wiem, ale tak wybrałem, wam powiem, na co się sugerowałem. Chociaż wczoraj to już chyba mówiłem, ale wybrałem tak, rudę, bo ja lubię rudę, niebieski, bo jest na pewno kogutem i chcę takiego koguta uniosek, Stefan, bo to jest Stefan, niebieski, bo nie wiem czemu, ale podoba mi się. No i jedna biała, bo stwierdziłem, że spoko będzie jedną białą mieć. A inne stwierdziłem, dobra, no tak połówkę ograniczymy, bo wiadomo. No i może tam będzie 3 plus 3, to by było też fajnie. Nie chciałbym, żeby ktoś kupił, wiecie, że powiem, że sprzedaję parkę, ten i wyjdę na jakiegoś oszusta, także na tym. No wiecie, to jest dla mnie nie takie... Nie chciałbym tego, chciałbym tego uniknąć, o. Dobra. Także mam nadzieję, że rozumiecie, bo tam mnie pytały osoby różne właśnie o parki. Mógłbym przetrzymać je jeszcze z miesiąc, ale wolę przepióreczki. <laughs> Już żeby były i żeby już jajka były, żeby inkubować to, bo wiecie, w wakacje 2 miesiące to wcale nie jest dużo, 2 inkubacje. Dobra, robię pauzę, no i mówię. Nie wiem w sumie od czego zacząć. Kurde, obcinanie lotek czy trytytki? A, trytytki, bo te silki widzę już takie ten, <laughs> no jak to powiedzieć. Chętne do jedzenia, o tak. Bardzo chcą jeść, pobiegać, także nie będę ich tam trzymał i wypuszczę.
No więc tak przeprowadziłem zabieg. <laughs> Kurka łysa, kogut łysy. No, tylko muszę ją puścić, bo się ładuje sprzęcior. A dobra, ona nie jest taka dzika, nie wie co się dzieje. Kogutka też obciąłem. Widzicie, zaraz wam jeszcze pokażę, bo tutaj to <coughs> tylko w powietrzu lata ten puch. Aż chyba mnie dusi ten puch. O, tu, wszędzie. Ale one są takie, normalnie się sypie jakiś. Patrzcie, jak puch się sypie jakiś. <clears throat> No, ale mam nadzieję, że dobrze obcięte. No ładnie, kurkę było łatwo, to chwileczkę. A koguta trochę więcej zabawy. Kurde, mi zabierają te cebule, wyjadają. <laughs> Nieźle. No, a i oznaczyłem tylko 3 właściwie, bo stwierdziłem, o, co to. Się bawić, jak i tak w każdej chwili mogę się zdecydować, że o tej nie sprzedam, to jednak jeszcze sprzedam i tak, wiecie. Ojej. No ale te 3 i plus 3, to znaczy no nie są. Nie mówię, że to jest jakieś 3 plus 3, tylko po prostu te 6 sztuk. No to na sprzedaż jest, także. Także myślę, tego zdania już, o tym zdania już nie zmienię. Ewentualnie zostawię tam jedną tą kureczkę, która ma rudy czubek, bo mi się podoba. I właśnie mi jej szkoda, nie wiem, która to z twoich. No właściwie to wszystkie one takie mają, ale jedna ma taki prawie chyba cały. Że tylko rudy. Dobra. Wiem, że tak się nieprzyjemnie, ale to tylko chwileczkę. <laughs> Jakbym wziął wszystkie i wiecie, ale czemu nie, widzicie, mają tutaj. Bez problemu. Ojej, jak drapie. Jak drapie. Ale nic dziwnego. No ale to bardziej drapią te koguty, ojeju. Wiecie, nakarmić. No ale to nic dziwnego, one są biedne w tej klatce. Szkoda ich, no ale co zrobić? Trzeba im nowy domek albo zatuczyć na rosołek. Chociaż nie chcę ich zabijać, no ale co zrobić? Wolałbym brojlerki zabić. Także myślę, brojlery to będzie jeden z następnych celów. No ale teraz co? Oczyścić klatki na przepiórki. Jeju, biedne. Tak telepią, znaczy telepią, tak macha tymi skrzydełkami. Aż boli. Co? Ojej. Dobrze. Także przeniesione są. Zobaczymy. No, ciekawy jestem właściwie, jakich będą, jak będzie z klasą tych kurek, silek. No ale też ktoś część kupi. A sobie kilka zostawiam. Nie wiem właściwie. Wiem, to znaczy wiem, że po moich miały palec, ten z tyłu, tak bardzo mocno wygięty do tyłu. A właściwie to się wczoraj chyba dowiedziałem, chyba wczoraj albo przedwczoraj się dowiedziałem, że to jest bardzo dobra cecha u silek, także no, jestem zadowolony. Kurczę, teraz deszcz, a przed chwilą śnieg cały dzień. Z takim, wiecie, taki jeszcze śnieg, ale taki aż zbylony. Nie pamiętam dokładnej nazwy tego, ale gradem to się nie nazywa, tylko inaczej. <laughs> Dobra.
Tu muszę zawsze tak, wiecie, wygarniać. Nie wiem, czy tutaj jakąś deskę zamontować i tam, czy jak to rozwiązać. O. Skubią. Tamte teraz idę obcinać lotki, także też wam trochę pokażę z tego. Kurczę, się nie ładuje. Kurde blade, no. Ja chciałem posiać to. O, widzicie, pada. Śnieg, grad, nie wiadomo, znaczy śnieg, deszcz, nie wiadomo co to pada. Zabiorę to, nie wiem, o tutaj w klatkę wstawię. Co kogutcy? Wy to niestety będziecie długo w tej klatce. No niestety. Nie mam innego pomysłu, co z wami zrobić. Niestety. Dobra, zaraz. To mam, to muszę podłożyć do kochinów. To podłożę szybko do kochinów w sumie, <laughs> żeby mieć z głowy. A i rzucę to kogutom. No i zbiłem jedno jajko. Silka moja, 22 marca. Kurde, 22 marca to świeże jajo. Nie było zalężone. Zobaczmy. Rozlało się niestety, bo nieumiejętnie otworzyłem. Ale nic nie widać, bo się zniszczyło. Dobra. <laughs> Podstawię je też do góry, żeby się do tego nie dostały. O, masz. Masz, bo ja mam umazane ręce. No lubisz przecież, to jest wszystko, czego ci trzeba. To żółtko. <laughs> Dobra. Tak w sumie to jestem ciekaw, czy dobrym pomysłem by było rozpuszczenie, to znaczy dodanie tego, rozcieńczenie z wodą, o tak. Może i fajnym pomysłem, kurczę. O, może coś widzicie, bo ja nie widzę, bo słońce widzę. <laughs> Zaślepia. To znaczy, no wiecie, ekran aż taki dobry nie jest. Żeby było widać ten. Żeby było widać na słońcu ten. No. No, ekran. <laughs> Obraz. O, dobra. Idziemy, idziemy. Zamykamy. Bella. Będziemy cieli kury. <laughs> O, ślicznie wyglądają sileczki. No kilka im można dodać. Wszystkie nawet, nie? Z tych. Może mały wybieg, ale... O, poodcinamy lotki i będzie tutaj już miejsce na pisklaki, które 14 mają się wykluwać. Chyba zostało 24 jajka, jakoś tak. Bo też mam tam w środku włożone obumarte i tak po odjęciu. Bo 27 wiem, że jest ze wszystkimi, ale 3 czy tam 4 obumarły właśnie. Tak, bo obumarły dwa jajka silek, które zamówiłem, no i jedno jakieś tam inne obumarło, także jest 24. No i niestety ciężko mi wam pokazać, jak się obcina lotki, no ale myślę, że widzieliście już. Rozkładamy skrzydło i ciachamy po prostu. Wzdłuż wszystkie piórka obcinamy. Wiecie, no tak, żeby nie uszkodzić, żeby tam niedużo, żeby zostało, po prostu, żeby ptak nie mógł się wzbić w powietrze, unieść jakoś w jakiś sposób. No i ja to robię akurat na dwa skrzydła. <laughs> I na pierwszy ogień pan Puszek, nie? Gotowy? Musisz być gotowy. Dobra.
A więc tak, całe wiadro piór jest. No i powiem wam, że pierwszy raz obcinałem lotki, tu są akurat puszka. <laughs> Oddzieliłem. Pierwszy raz obcinałem lotki i brudno jest tutaj. I no, dwa razy już za trzecim to szło z automatu. Bo za pierwszym to najciężej było, ale później to już bez problemu. Dobra. Karmidło stąd zabieram, poidło zostawiam. No wiadomo, sprzątnę tutaj, żeby to nie stało i się nie rozwijały żadne choroby, bakterie, nie wiadomo co. Grzyby nawet, nie wiem w sumie co się może rozwijać, ale... O. Jest całe wiadro piór. I co teraz z tymi piórami? Na ogród do kompostu gdzieś wsadzić. Albo właśnie wziąć ten, zakopać to w ziemi. Się rozłoży. No i patrzcie, teraz tak, nie fajnie. Tu są silki, a tu są nioski. I to mi się nie podoba. Zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. No, wszystkie wygonione. No bo jak widziałem, to silka lała nioskę. Taka czarna jedna tam lała nioskę. Także nie wiem. Najwyżej się zabierze po prostu koguty, bo tu mam z jajek, z lodówki akurat dwa koguty, które sobie oznaczałem, no i były oznaczone do jakiegoś czasu, a później już nie były. No ale wiem, że tutaj są i je zostawiłem, bo mogą być do stada niespokrewnione. Właśnie ten rudy i... Czekajcie, o, ten widzicie? O, ten. I tamten rudy, który ma... O nie. Biją. No trafił do klatki, do tych. Ale szkoda, bo nie chciałbym. Patrzcie, karzełki mi spierdzieliły, nie ma ich. Chyba kura znosi jajko, bo kogut jest o tyle fajny, że on tą kurkę, jak ona znosi jajko, to pilnuje. No i to jest mega fajne. <laughs> Się denerwuje, jak się wejdzie do kurnika. Także to jest plus, to znaczy nie wiem czy plus, ale fajnie to po prostu wygląda, że jest odpowiedzialny tak za kurkę. Dobra. No tu widzę, biała sobie jakoś tam radzi sileczka, ale ogólnie sileczki pochowane. O, widzicie? A, bo to jest ten kogutek mój, co go sobie zostawiam, niebieski. O, widzicie jak leje kury? <laughs> Kurde. Ale małe są te kury, 11 tygodni, a to takie pisklaczki. Kurde. Ale, o, ała, bije mnie kogut. Skubany. To samica szału dostanie tu. Tyle puchu nadarła w ogóle na nos. Także bardzo dobrze, niech nadziera. By zimno było na minusie znowu. No i powiem wam tak, jeszcze jutro ma być no średnia pogoda, po prostu nocy też chłodno, ponad, jakby wiecie, poniżej zera, ale kurde, ale później już od weekendu zaczynamy po 17 stopni, sobota, niedziela.
I będą ładne pogody, nie ma być przymrozków w nocy. Znaczy wiadomo, wiecie, złapie, nie? Ale tak mówi pogoda, że tam najzimniej to tam 2 stopnie w nocy, także to jest fajna wiadomość. Także no, cebulkę będziemy już siali wszystko. I Stefanek widzę biedny, o widzicie ten kogut, także będzie trzeba usunąć <laughs> grabiami, ale nic im nie będzie. Chodźcie. O, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. No chodź, żebym ja ci nic nie zrobił. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To mi się nie podoba, że mi tam może zagrodzić to. Ej! A to kogut to tam. Wiecie, na kogutach nie zależy aż tak bardzo, ale no te fajnie jakby zostały. Ten to mi się w ogóle podoba, ten jeden z lodówki. <laughs> Z lodówki, no tak mówię z lodówki, bo jaja tak wyjąłem z lodówki, bo zbiłem i były zalężone do jedzenia. Także mówię, dobra, coś tam wsadzimy do inkubatora. No i są. Dobra, i były oznaczone, żeby w razie czego były niespokrewnione, a to wyszły dwa koguty. Dobra. Bella! Ała, jak one dziubią w te nogi. Nienormalne. <laughs> A ciasno tutaj jest. Próbuję wyciągnąć, a tu chyba nie ma żadnego. Spójrzmy. Nie ma. <laughs> Ale ułatwienie przynajmniej dla mnie. Kurde, no nie. Coś jest nie tak, bo mi... Nie może tak być, że one będą tam mi uciekać. Tak nie chcę, żeby było i nie wiem, zagrodzimy jakoś. Znaczy no zagrodzić, no tu bez problemu stawić coś. Mogę i chyba to zrobię. No ale też w sumie tam się chowają, to... Się chowają, to plus, że ich może tam nie leją, ale... Kurczę, nie wiem. Powiem, ciężka sprawa. O, tu wychodzi. Jeden. Małe karmidło od nich damy na razie tutaj. Do silek. I tak, myślę, że w sobotę może się udać kupić dwie nioski, także będą jajka do jedzenia, na tym mi zależy. Co, zobaczymy jak się tutaj będą reagowali. Ja sobie poobserwuję, wam powiem. I zaraz wsadzę te cebulki. Bella! No nie, bo zniszczysz mi, drapie w te płotki, tak fajnie zrobione, a musi tu tak łapki zakłada. No, nie jest zniszczone. A w sumie to w międzyczasie będę obserwował, wiecie, jak one tam się reagują na siebie. A o właśnie tutaj w kartonie z przesyłki mam sprzęt odpowiedni, bardzo dobry. O, skubię już tutaj. Kurczę, taka pogoda beznadziejna, no ale jeszcze tylko jutro i weekend już będzie fajny. Ja jutro też wyjeżdżam, także myślę, że dzisiaj chciałbym nagrać może coś na zapas. Chociaż zaraz, to będzie film na piątek. Ja jutro jeden zdążę nagrać, to będziecie mieli na sobotę. No i nie, na niedzielę nie będzie. Na poniedziałek nie będzie wtedy. Nie chciałbym w sumie. A jakiś poradniczek, wiecie, bym zrobił, bo ja uważam, że bardziej sens ma nagrywanie jakichś właśnie filmów typu o poradnik o tym, o tym, o tym.
No bo wtedy się więcej uczycie niż tutaj o. Na przykład w tym filmie wam wstawiłem, mam nadzieję, że się uda wstawić z internetu. To z internetu dostałem od znajomej grafikę. No i będzie idealna pod ten odcinek właśnie. Bo nie mogłem wam pokazać, jak obcina się lotki. No to z grafiki zrozumiecie, to znaczy no, będziecie wiedzieli, ile obciąć. Także coś tam naukowego jest. <laughs> No ale filmu wiadomo, bo nie ma co sensu robić. Czy tam dwuminutowy można, no ale bez sensu by było. No tak wiecie, macie grafikę, macie vloga przy okazji połączone. Jakaś tam nauka jest, ale bardziej wiecie, wolałbym robić takie sama nauka, to znaczy, no tak jak na przykład świeżb, coś tam, widzicie i kurki, ale głównie jest to jednak film o czymś tam, co tam wiem, wiecie. Dobrze, wstawiam tutaj, zrobiłem tak, wyczyściłem i jedną po prostu wstawię tu płytkę i będzie to lepiej wyglądało. Jeju, jak się leją. Kurde, burza by. Normalnie jakby było ciepło, jakby było dzisiaj 25 stopni powiedzmy, to by była burza, ale nie będzie, bo jest za zimno. Dobra. I wstawione, a teraz w sumie sobie ten wyjmę. Chociaż czy wyciągać? Można było tam to wyjąć, samo to sianko. Sianko, słomę. Dobra. No się leją, wam powiem. Tylko muszę wyhaczyć, które to się leją. Czy kury biją? Czy kury? Kury biją, niestety. Zobaczymy, jak będą te silki reagować. Znaczy wiecie, żeby, no jak będą się zmieniać, czy będą jakieś rany, czy będzie brakowało upierzenia. Braki w upierzeniu się będą tworzyć, czy coś. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Będziemy się dostosowywać, prawda? Najłatwiej to mogę usunąć po prostu koguty, te dwa stamtąd. Bo tak, no myślę, że to są koguty. Patrzcie, jak się leją. Ojej, męczy tą jedną, ten jeden. Jedna kura, bo to raczej kura jest. O, teraz się bije z niebieskim. To co to kura? Taka zadziorna? Że się z kogutem leje? Porąbana. Dobra, no i wydłubany ręką. Jest, i mam poprawione. No i co? Tutaj też się kiedyś trawę posieję. Tu, ale no ciężko, bo wiecie, one muszą jednak mieć wybieg. I żeby zrobić antybłoto. Antybłoto. <laughs> Żeby po prostu tych kafli, nie wiem, jak to cegły, płyty. Chciałem kiedyś tutaj po prostu rozstawić, pyk, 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 pyk i żeby nie było błota, to wiecie. No, kiedyś tu jak będzie sam kurnik dla silek, to po prostu będą miały silki podwójny wybieg. Tak będzie. <laughs> Co Belcia? Albo wybieg jakiś na zmianę. O właśnie, na zmianę wybieg. To jest dobry pomysł. Teraz to wpadłem. Wybieg na zmianę zrobić. Czyli, że jest trawa posiana i jeden dzień tu, jeden, znaczy nie jeden dzień, ale może na przykład 5 dni, no powiedzmy 5 dni, prawda? I tam przez te 5 dni się regeneruje trawa. Darni. A tutaj sobie dziubią przez 5 dni. O.
No jeden dzień to by nie miało sensu, raczej nic by się nie zregenerowało. Ale na 5 dni zmiana, 5 dni zmiana, to też by było już fajnie. Dobra, i tak zostawiam. Dodatkowa czynność zrobiona, bo już to miałem od czasu, gdy zrobiliśmy to. <laughs> To miałem w planach to zrobić i jest zrobione. I ładniej wygląda. No przynajmniej, że tak śnieg pokruszy, popruszy, popruszy. Nie wiadomo jak, nie wiem, no mówiłem, że już nie wiem jak to się nazywa, ale woda jest na trawie w każdym bądź razie i nie muszę podlewać. Widzicie, jest dość wilgotno. Wiadomo, że z wierzchu nie, ale ogólnie jest wilgoć. Wilgotno. Się patrzcie, jak biją biała białą. Kura bije kurę. No ona znosi jajko, bo jak tam siedzą, chyba że mi uciekły już. <laughs> O, było śmieszne. O, i tutaj by pasowało, patrzcie. Woda, czy za mało miejsca? No jedna kura tylko może pić. Bo gdzie indziej? Tu one widziałem w ogóle w końcu, jak kiedyś zrobiłem grzędę tam. Miałem z tego zrobić, ale w końcu przeniosłem je. <laughs> Tam miałem już od dawna zrobić z tamtego i leży. Ale kiedyś zrobiłem właśnie taką grzędę identycznie. Znaczy identycznie, trochę inaczej, bo bez tych cegieł, tylko porządnie przykręcona. I tak była docięta, wiecie, idealnie. To tam o tak była. To dziady nie. <laughs> Nie siedziały. No ale nasze fajne dziady wczoraj spały tutaj. I przyszedłem, to spały. Tylko kurka, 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 ta kurka tam uciekała, nie wiem, tędy musiała, prawda, pod tym tak uciekała, bo ona nie lubi z nimi, bo ją biją, ale jest dobrze, jeszcze trochę będzie znosiła jajka. Kilka tygodni, jeśli to jest kura, bo wczoraj lała koguta karzełka. To już chyba mówiłem, bo tak w kółko mówię o tym samym, jak tak wiecie. Ale <clears throat> nie zaszkodzi. Zobaczymy, jak tu się będzie sprawa miała z tymi kurami. Dość pusto, ale mają dużo miejsca w kurniku. Tu muszę tylko przynieść całe wiadro, napełnić mieszanką i będziemy zaraz się przenosili do szklarni. Właściwie to wy już się przeniesiecie, a jeszcze zrobię jedzonko. No i się wcześniej rozpadało i wyszło na to, że mamy już po 19 godzinie. Ale nic nie szkodzi, mamy cebulkę. Można posadzić. Dobra, gdzie? O tutaj myślę, żeby wsadzić między ten czosnek może. O. To tak wiecie, gęsto, bo to tylko na szczypiorek, potem się zetnie. 1, 2, 3.
No, nie no, to tak wiecie, jedną ręką to nie ma szans, ale ogólnie to. Tak, tu gdzie nie ma, wsadzam. Tak, no i przyklepuję, o. I tu jest tak zrobione jak trzeba. No także tak to wszystko sobie za chwilę zrobię. No i dziękuję wam za dzisiaj. Widzimy się już w następnym odcinku. Jakiegoś szajsa zabijemy. Bo nie wiem co to za owad, ale no nie ma. Trzeba tutaj. Mogą tylko pszczółki być. <laughs> Mam nadzieję, że nikt nie jest zły. <laughs> No więc tak jak przed chwilą powiedziałem, dziękuję za dzisiaj. Widzimy się już w następnym odcinku. Zaglądajcie do opisu. No i do jutra. Być może. Myślę do jutra. Cześć. Ładnie rosną rzodkiewki.